Mikroskop jak z odległej galaktyki to już nic nadzwyczajnego. Przy takim cacku na Wydziale Biologii pracują naukowcy. Zaprojektowany specjalnie dla U A M model, w którym laser odgrywa znaczącą rolę, jest gwiazdą wśród innych mikroskopów.
Mikroskop konfokalny, a w zasadzie bardziej prawidłowo chyba należałoby powiedzieć zestaw mikroskopowy. Po tej stronie Wisły nie ma silniejszego systemu niż ten, który tutaj widać. Umożliwia obserwację żywych komórek czy żywych tkanek. Po drugie, y, umożliwia obserwację y, pojedynczych cząsteczek, umożliwia obserwację zachowania tych pojedynczych cząsteczek, oddziaływań tych pojedynczych cząsteczek z innymi cząsteczkami. I wreszcie umożliwia też obserwację tych procesów w czasie, czyli można jakieś procesy, czy molekularne, czy fizjologiczne, obserwować przez długi czas.
Podstawową różnicą między mikroskopem fluorescencyjnym a konfokalnym jest sposób zbierania obrazu czy uzyskiwania tego obrazu. W przypadku zwykłego mikroskopu fluorescencyjnego możemy to sobie wyobrazić jako książkę, której strony są półprzezroczyste i na każdej z nich znajduje się fragment obrazu, który chcemy uzyskać. I spoglądając na ten obraz z góry, nakładają nam się wszystkie możliwe warstwy, i te dolne, i te górne, przez to uzyskujemy obraz, który jest bardzo rozmazany. Natomiast mikroskop konfokalny pozwala wyjąć z tej książki jakby pojedynczą stronę i oglądać ją osobno. Dzięki temu uzyskujemy bardzo dobrą rozdzielczość i dokładnie możemy się przyjrzeć temu, co, co widzimy. Spędzanie czasu tutaj jest naprawdę bardzo przyjemne, również od strony takiej estetycznej. Te obrazy są naprawdę piękne i po długich miesiącach spędzonych w laboratorium tak naprawdę przy stole, aż chce się tutaj przyjść i obejrzeć wreszcie efekty swojej pracy.
Podglądanie żywych organizmów pod mikroskopem z pewnością zaciekawiłoby niejednego studenta. Co prawda na razie obsługują go tylko pracownicy naukowi, ale już niebawem laserowy mister mikroskopów popracuje również z uczniami.